Hej, siemanko! Zapraszam na kolejny odcinek mojej ulubionej serii, jaką jest Portalcraft. W tym odcinku wita was nie jeden, ale aż trzech squido, trzech murzyńskich padawanów. <laughs> A nawet jeśli się rozejrzycie tutaj trochę na prawo, to widać czwartego. A tutaj hmm, troszkę go nie widać, ale na pewno tam jest. O, teraz. Teraz gdybyście włączyli roz-, rozdzielczość H D, to widać rękę, trochę koszulki, więc pewnie, pewnie tam jest. No i teraz znowu widać. Więc <laughs> jest armia pięciu squidów. I tą pozytywną informacją można rozpocząć ten odcinek Portalcrafta. Kolejny szyb. Wcześniej wam o tym nie mówiłem, ale te szyby oraz woda, która jest tak w górę, one sym-, one symbolizują, e, windy, które są w normalnym portalu. W normalnym portalu są windy takie. Kulka, okej, może pierwsze wyjdę tutaj na te, e, drabinki i poglądam. Hmm, łatwo się na to wychodzi, nie spodziewałem się. O, mogę na to portal rzucić. <laughs> Tak mogę w kółko gonić. Tak naprawdę to jest półkole, tylko tak ciągle je zataczam. Dziwne to trochę ta logika portalowa. Drzwi! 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 Ale gdzie? Gdzie te drzwi otwarą? Nic nie widać. Oh my god. Teraz się zamknęły. Nie no, wydawało mi się, że to były tamte, a przecież one są zamknięte. No nic, idziemy jeszcze tutaj. Wow, otwarły się. Chwila, skoro te, ten otwiera te drzwi, to pewnie ten drugi przycisk otwiera te drugie drzwi, które są za tymi drzwiami. To logicznie nie jest jakoś potwierdzone, ale być może tak jest i warto to sprawdzić. Go! A tutaj chyba mam kulkę wysłać szybciej.
Wow, udało się! <laughs> To łatwe było. Dobrze, to było tak wystawione, bo inaczej bym nie trafił. Trochę łatwy poziom. Bardzo podobna plansza, nawet taka sama była w portalu, więc nie dziwcie się, że tak łatwo mi to poszło. Troszkę się z nią wtedy namęczyłem, a tutaj poszło bardzo łatwo. Nie zdziwiłbym się, gdyby coś za tym było. Wow, zniszczyłem obraz. Dobra, dobra, spoko. Tu jest jakaś historia, jeśli chcecie, poczytajcie. Tutaj kolejna. Ja też staram się cokolwiek zrozumieć. Aha, dobra. Military Android. Zrozumiałem, że chyba... Nie no, chociaż nie wiem. Czyżby tutaj... Dobra, dobra, już wiem. Już, już jestem przekonany, tutaj są androidy po prostu. Jaki ja mam poziom trudności? Łatwy, dobra. Zostawię to tak, kurczę, jakby go tutaj... Jest pewien sposób. Gdybym teraz postawił portal tam, to on mógłby mnie zarąbać, dosłownie. Ale tak testowo postawię, zobaczymy. Tutaj. No. Wow, wow, dobra, okej, okej, okej. Okej, ziom. Spoko. Wyluzuj. Dobra. <laughs> Nie no, nie biją jakoś tam mocno, ale konkretnie. Um, um, może to bezpieczniej było tutaj w ogóle to dać. Jezus. A, mam go, mam go, mam cię. Mam cię i co teraz zrobisz? Idź tam pobij kolegę. Najgorsze jest to, że oni teraz we, dwój we dwójkę tacy są. Dobra. Zginął. To teraz jego kumpel. Jej! Ale chwilkę, czy taka sama plansza nie była w portalu jedynce? Nie no, chyba, chyba nie, chociaż zobaczymy jeszcze. Ups, cała armia tych androidów tu jest. Ten stoi na takiej podłodze, ale tamten... Nie, tamten też ma taką podłogę. Hmm. Kurczę, teraz pomysłu żadnego nie mam, co by <laughs> można było zrobić. O, cuby. Cuby, okej.
Nie, no na nic się to zda. Nie no, Cube mnie nie ochroni przed androidem. Chociaż... Ojej. Gdzie ja jestem? Ojej, cudem przeżyłem.
Mode activated.
Mhm. Cube... Nie, no dobra, teraz wpadłem na genialny pomysł. Widzicie to? Marnowałem tylko cuby, a to... O kurczę, jak ja mogę tam cuba wrzucić? A? Dobra. Już zrozumiałem. Wybaczcie, jeśli słyszycie kota, to u mnie w domu. Ojej. No nie. Ojej. Ojej. Robi się troszkę niebezpiecznie. Troszkę niebezpiecznie. Ups. <laughs> Pierwsza śmierć, okej. No dobra, nie ma tak zginąć i zaraz znowu zginąć. Ej, nie ma tak zginąć z rąk androida. Przecież oni są zbyt mocni, aby się wyrwać z ich ataku. No nie, to mnie uciekł w wózku. Dobra, lecimy dalej. Hmm. Kurczę, to może być trochę długi poziom. Te androidy mnie troszkę zaskoczyły, zbyt dużo życia biorą. A życie się nie regeneruje. Chociaż teraz mam pełne to jedzonko, więc może się będzie regenerowało. Troszkę. O nie, najgorsze jest to, że nie mam portalgana. Ups. Trochę się wózek zblokował. E, poziom szesnasty, nie, siedemnasty. szesnasty, teraz przechodziłem. Play. Go, right now. Okej. No. E, ale skąd się wziął tutaj ten wózek? Wcześniej go chyba nie było. No, ale chyba mi się wydaje. No nie wiem. W każdym razie to jest bardzo dziwna sytuacja.
I okej. Lecimy już. Bardzo, bardzo szybkim tempem. Czy udałoby mi się? Dobra, jestem. Buty nam nawet. Takie buty portalowe. Niespotykane w żadnej innej grze.
Can I help you?
Ups.
Can I help you?
Haha. Uciekłem mu.
I can help you.
A teraz zrobię bardzo ładny trik.
I can help you. Please put me down. I don't put you put me down.
I z tobą też. Czemuż by nie? Ojej, ojej. Spoko. No problem, tutaj widzę znowu cuby, ale tych cubów jest. Szkoda, że nie można ich zabrać na inne plansze.
Can I help you?
E, zrobiłem pod nim dziurę i, i, i... E, e. No nie wiem. I nic się tak nie stało. Ojej. A, nie mogę pod nim zrobić dziury. Hmm.
I am searching.
Ups. Chciałem zobaczyć, co tam jest. O, jest tam. Jeden tylko android. Hmm. Być może się pokuszę o Spartan!
Goodbye, I don't.
Tak! A teraz mogę sobie nie jednego cuba, ale więcej tutaj <laughs> przynieść, aż nawet nie wiem po co. Chociaż, chociaż tam nie ma siatki, która by mi, by mi je kasowała, przydadzą się. Choć jeden cube. Jeden cube, jak na razie powinien wystarczyć. Wow, Companion Cube? Wow, to było dziwne. Eee, mhm. Szkoda, że nie mam tutaj... Nie no, nie da się odczytać. No price because I don't think the block exists anymore. Aha, dobra. Tutaj jeszcze jest taka <laughs> historia. I end of beta V siedem. Please destroy the below cube for your prize. <laughs> Co to już koniec? Nie! Nie! Nie miał być dwadzieścia plansz! Oszukali mnie!
Nie ma tak! <laughs> Kurczę! Teraz, teraz będę musiał czekać na aktualizację tej mapy. Ojej. O kurczę. Dobra, więc jako nagrodę mamy Companion Cube'a. Chociaż on dziwnie tak wygląda w tym e, portalu, w Minecrafcie, w Portalcrafcie, tak dokładnie. Tutaj mogę <laughs> zamurować wszystko kostkami. Ciekawa idea jest. Companion Cube. I tak dalej, i tak dalej. Wow. No dobra, ale to już jest koniec, ponieważ no dalej nie ma mapy. Tego to się nie spodziewałem. Planowałem przejść do dwudziestego poziomu. I myślałem, że jeszcze coś dalej będzie. To mnie troszkę zaskoczyło, ale mimo to e, i tak może znajdę jakąś inną mapę i będę kontynuował tą serię dalej, ponieważ bardzo mi się podoba. A w tym odcinku to już wszystko. Wybaczcie, ale jestem zmuszony go zakończyć. Nie ma innej opcji. Mogę sobie zrobić coś takiego. Hmm, coś takiego. Jak było w poprzednim odcinku. Więcej Squido. Więcej. E, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach tej serii oraz innych serii również. Cześć!